Cześć. Jak to nagrywam, jest porządna godzina. A to dlatego, że oglądamy dzisiaj Oj Wojtka, jak prze, e, przechodzi przez... E, ta, jest premiera dzisiaj e, tego nowego filmu i pomyślałem, że będzie fajnie go obejrzeć. Bo oglądam tę serię niepublicznie. Nie oglądam to, tego tak, że będę na te materiały, tylko po prostu nagrywam to po to, żeby ja chcę mieć. Dla siebie to oglądam, bo, bo po prostu mi się podoba tego content, że musi przypominać i w swoim innym kraju i pomagają mu. W ogóle trudno jest, że umie dobrze po angielsku. Ja w ogóle nie umiem po angielsku mówić. Średnio. Zero nie umiem. Znaczy nie aż tak źle. Umiem jakoś się porozumieć, ale szybciej Google'a użyję niż tego, ale normalnie możesz się ze mną dogadać. Jestem spokojnym człowiekiem. Hmm, no to teraz co trzeba robić? Oczywiście czekamy. Bo jest, teraz będzie godzinka. Jest piętnasta pięćdziesiąt dziewięć, a więc zaraz za chwilę się zacznie nasz, nasze, nasza premiera, która będzie już wkrótce. I zaraz właśnie oglądamy. Będziecie oglądać, będę oglądać to z wami. To będzie najfajniejsza zabawa na świecie, nie? Obejrzeć coś ze mną i to na żywo. Ale nie do końca, bo to będzie trochę przeminięte. Znaczy, na pewno sobie to od razu wrzucę, jak ten filmik będzie gotowy. Jeśli coś się nie skiełbaszę, no to po prostu ten filmik pojawi się normalnie. Jeśli nie, to będę musiał tego, to dość to robić. Dobra, no to przechodźmy na, drug-, na, na następny plan. Tylko czekam, aż się ta premiera w-, zacznie, bo... O! Idzie, dobra, wchodzimy. Została minuta. Więc teraz nie poczekamy. Poprawię kolorystycznie. To wygląda kolorystycznie, czy gorzej? Nie, to dobrze wygląda. Tak sobie zostawię. pięćdziesiąt.
Zaczynamy.
W tej serii musimy przejechać Japonię, nie wydając swoich pieniędzy na jedzenie, transport ani nocleg. W poprzednim odcinku zarobiliśmy osiemnaście tysięcy jenów, rysując karykatury, i po noclegu u Tamae uznaliśmy, że cały dzień chcemy poświęcić jeździe, jeżdżeniu, jechaniu, najlepiej do Tokio. Nadchodzą ferie i jeżeli też planujesz trip, taki normalny za pieniądze, to możesz zaoszczędzić dzięki Letyshops. Rejestrujesz się na stronie, aktywujesz cashback, rezerwujesz
O nie, znowu te głupie reklamy, nie cierpię ich.
nocleg, jeżdżeniu, jechaniu, taki normalny za taki normalny za pieniądze, to możesz zaoszczędzić dzięki Letyshops.
Wyciszyłem to, tego się nie da słuchać. Bo nie cierpię tego ich gadania o Letyshops. To jest tak nudne, że po prostu nie da się tego słuchać. Ciszę sekunda i...
No i zostaliśmy sami. Każdy dzień to jest taka totalna nowość, że nie masz pojęcia, jakich ludzi poznasz, z kim się zakolegujesz, kogo będziesz spał.
To prawda.
Zostawiasz przeszłość daleko za sobą, choćby nie wiadomo jak piękna była, i musisz iść, wyruszać dalej. A my musimy zmierzać dalej do przodu. Albo Tokio, albo Uszamisia Muja.
Utsunomiya.
Właśnie mówię. What is it?
A,
Oh, arigatou gozaimasu.
arigato gozaimasu.
Kurwa, nigdzie nie, nic nie nagrałem. To jest typowa Japonia. Stanęliśmy na chwilę na stacji, żeby napisać sobie tylko, dokąd jedziemy, i podeszli panowie i nam dali jakieś prezenty. Nie do końca jeszcze rozumiemy, co to jest, zaraz zobaczymy.
No nie wiem, czy to jest jedzenie. sto sześćdziesiąt siedem kilokalorii. Wygląda jak gąbka ogólnie do mycia się.
A może zobaczyli takiego przyzgę gajdzinny i chcą, że się umyli.
<laughs>
Nie. Ej, no w dotyku też jak taka gąbka do mycia.
Jedzenie?
Mm. To jest jak budyń zamieniony w ciało stałe. To taki smak między biszkoptem a bezą. Spoko. Nie za słodkie właśnie. I onigiri od Tamae.
Jakie to musi być niedobre.
Arigatou gozaimasu.
Arigato.
You made it by yourself or...
Arigato.
Arigatou gozaimasu. No tym czy nie lepsze niż to, co kupowaliśmy.
No domowe musi być lepsze.
Pytasz mnie, z czym jest? Myślę, że tuńczyk.
Nie, nie co to jest?
Onigiri mogłem sobie wpierdalać zamiast kanapeczek.
Nie, czy to jest pączek, czy to jest cokolwiek.
To jest jedno z tych miejsc, gdzie mi się wydaje, że szybko znajdziemy.
Eee, no chyba, co? Jak pokażemy te filmiki, pokazujemy to wszystko, to...
Hello. Hi. Przynajmniej są uprzejmi, co?
Na autostradzie mogą udawać, że nas nie widzą, ale jak już widzą, że my widzimy, że nas widzą, no to już są uprzejmi.
<laughs> Ale tu jest dobry spot w sumie.
Ale tu jest dobry spot.
Sorry.
Okay. Oh, no, no,
No, it's okay. Arigato gozaimasu.
Bo ciężko tutaj te ludzie.
No.
Jacyś weselsi niż w Hokkaido.
Weselsi, no. No nie jest tak łatwo. <laughs> Ten dziadek ma fajne autko. A, one moment.
No, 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 no.
No, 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 no.
We just like a...
Hitchhike.
Uh, my house is very near.
A, okej.
Kurczę, to rzeczywiście może być, jakbyśmy pytali się o pieniądze ludzi, no. Chyba że przepiszemy to na czysto jeszcze.
No ale bo ja wiem teraz, które są ważne.
<laughs> Bo to rzeczywiście mógł być taki vibe. Już wcześniej tak miałem wrażenie, że ludzie myślą, że my żebramy. Arigato.
Ohayo gozaimasu, ohayo gozaimasu, ohayo gozaimasu. Takie stanko tutaj to wręcz rekreacyjnie sobie już traktuję w porównaniu do naszych przeszłych doświadczeń, nie? Hyperzonu Energy. Taki trochę monsterek. Albo nie, albo taki zwykły energol. Chuj wie. Nie wiem, no energetyki jak energetyki. Kiedy życie daje ci kartony, zrób z nich
Pożytek.
wielkie...
Pożytek.
Tokio.
To przez te brody. Gajdźniska zarosły.
Ile to dni? Pięciodniowy?
Sześcio. Dzisiaj się gole, dzisiaj się golimy, stary, dokładnie. Więcej chciałbym wam kontentu tutaj pokazać i różnorodności, ale kiedy siedzisz, kurwa, i szukasz stopa siedem godzin w jednym miejscu, to nie jest łatwo, no. Ludzie przyjaźni, życzliwi, ale stopa jest tutaj tak ciężko znaleźć. Zdecydowanie ciężej niż w, niż w Europie. No i stresik się już pojawia, bo zostało nam pięć dni. Chcieliśmy zobaczyć jeszcze kilka różnych miejsc, a jedyne miejsce, które możemy zobaczyć, to miejsce, w którym utkniemy do końca życia w Japonii. I tak sobie czekaliśmy tutaj sześć godzin, machając przy ulicy, podchodząc do ludzi na parkingu. I jak tak spytasz pięćset osób, to już totalnie tracisz wiarę. Aż w końcu... I udało się na parcie. A nie chciało gadzić.
Poddaliśmy się! <laughs> Poddaliśmy się i znowu. Ja, hej, hej, hej.
YouTube des? Polando?
プシャイジャツキ。
Yeah, almost.
まあまあまあ。
オンラインで決済したんですよね。
これがここ。
Ona nam coś kupiła, kurwa, obstawiam. Jak znam tych Japończyków. Jak znam Japończyków.
Sorry, sorry.
A, it's okay, it's okay. Daijoubu.
コーラ。
No, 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 no.
コーヒー。
O, arigato.
抹茶。おわおわおわ、どれがいい？
Ari...
どっち様がした？
どっち様がした。
どっちがしました。
いただきます。
Itadakimasu.
頑張れー。
Arigato.
はい。トライ。
Bye bye.
Jezus, jakie to jest kurwa słodkie, co?
Mizuki wyrzuciła nas tutaj na takim osiedlu domków. Mamy zabukowany bilet jutro rano do Tokio o siódmej czterdzieści pięć, a w tym czasie chcemy się przejść po osiedlu domków tutaj, żeby zaproponować usługi dwóch polskich nieudolnych gajdzinów w zamian za nocleg. Możemy sprzątać, możemy masować, możemy sprzątać znowu. Tak naprawdę mamy na to godzinę, może półtora, bo już jest po dwudziestej.
A ja to jest stresujące tak komuś do chaty pukać, co?
To już jest najwyższe wyjście ze strefy komfortu. Kokode hatarakasete kudasai. Odejdźmy trochę dalej, niech myślą, że chcemy coś złego zrobić. Do you speak English? Klasycznie dużą barierą był angielski i nie mogliśmy się z ludźmi dogadać. A z tłumaczem to jest tak, że on często jakieś błędy popełnia i, i to, to nie działało za dobrze.
どうぞ。いや、私らは。
Arigato.
Arigato gozaimasu.
Dobrze, ale co, uskrzydleni pierwszym kontaktem, nie?
私たちは明日朝時を許可することができる。
My tu byliśmy, stary.
Nie.
Ohayo gozaimasu. Do you speak English? Kokote hatarakasete kudasai. Ohayo gozaimasu.
Okej, arigato. Bye. Bye bye. Ten vibe to czuję, że na wsi gdzieś, nie? Że oni tam wiedzą, że się zatrudnia ludzi, żeby oni poszli na pola, żeby im poogarniali wszystko i tak dalej.
To jest takie, że zaraz na policję zadzwonią i, i skończymy w pierdlu japońskim.
Tak, zaraz policję. Tak, tak.
Ohayo gozaimasu.
Gozaimasu.
Ohayo gozaimasu. Jest bliziutko prosto stacja. Ja nie mówię, żeby się poddać, ale żeby się tak zastanowić, czy nie warto się poddać, bo często nam poddawanie, stary, przynosiło dobre efekty.
Poddaliśmy się, poszliśmy w stronę dworca.
Właśnie wkręcamy się do buddyjskiej sekty.
Ale za nocleg. Let's go learn how... Okej.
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 Okay. ちょっと待って。待って。
Początkowo brzmiało jak fajny content, ale jak się okazało, że nie można kręcić, to przestało być fajnym contentem. I dużo jest w ogóle starych samochodów, naprawdę.
Ale wszystkie taksówki są właśnie, z tego co ja zwróciłem uwagę, wszystkie taksówki są starymi autami, takimi ala starymi Mercedesami, które mają dużą kanapę z tyłu, wygodną kanapę z tyłu, ale są po prostu kurwa stare.
Jesteśmy w jakimś takim miejscu, gdzie są takie burdele chyba, co?
Też mi się tak wydaje, no.
Bo są jacyś tacy podejrzani ochroniarze, wszędzie takie dupeczki.
I one nas machają, zapraszają nas. No, to, to wbijasz na sześćdziesiąt minut, masz cztery drinki i sobie wybierasz dupę.
Było nam miło, ale jednocześnie bardzo nas peszyło, jeśli ktoś tam coś wręczał. Myślę, że jak ktoś tam dobrowolnie coś daje, to mamy prawo pokazać, że się cieszymy. To pewnie lepsze niż wycofywanie się i powtarzanie w kółko. No, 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 no.
じゃあこれあのジュース、ジュース、ジュース頑張ってね。
Trzymaj. No, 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 no.
Arigato.
Arigato. Arigato gozaimasu. Ale jesteś dziwką.
Ale stary, to chyba znaczy, że my żebramy pieniądze?
No, że podróżujemy przez Japonię bez pieniędzy, więc mogą tak to zrozumieć, to trzeba zmienić. No dobra, trudno, no mamy kasę, zajebiście, chodź.
Japońska kuchnia. Nie polecam.
Arigato. Wygląda to
Co to jest? A, to jest łyżka. Myślałem, że to jest ten mm, kawałek śledzia albo czego coś tamtego.
zajebiście, ale nie chce mi się jeść przez to, że przez cały dzień dzisiaj dostawaliśmy od kogoś jedzenie. Jakby nie przestaje mnie zadziwiać to, że o nic nie prosisz, a ludzie sami ci coś przynoszą, nie? My nawet się nie chwalimy, że podróżujemy, podróżujemy nawet bez pieniędzy jakoś specjalnie.
No, trzymamy tabliczkę.
No, tabliczkę. Ciężko niezarobione pieniądze to.
Poszliśmy do świątyni i wtedy dostałem wiadomość od Mizuki.
Kurde, no to jest przyjemne, bo właśnie mieliśmy długo taką rozkminę, że kurde, tak głupio, że ci ludzie tak tam pomagają, ale
Dzisiaj mój świat się rozszerzył, odkąd ich poznałam. Dziękuję za spotkanie. Podsyłam ostatnie zdjęcie, które zrobiłam.
zaczynamy dostrzegać, że my jesteśmy dla nich też takim ciekawym obrazkiem, czymś takim innym. I jak z nią tak rozmawiamy długo
Dzisiaj mój świat się rozszerzył, odkąd ich poznałam. O, no tak.
tak jesteśmy dla nich też takim ciekawym obrazkiem, czymś takim innym.
No.
I jak z nią tak rozmawialiśmy, ona mówiła, że nigdy nie wyjechała poza Japonię, że w ogóle nie poznała nikogo tak spoza, yy,
To prawda.
Japonii.
spoza Japonii, tak na dobrą sprawę.
A to jest fajne, że pozna...
I jak opowiadaliśmy jej o tam jakichś naszych przygodach,
Dobrze, że poznają innych osoby z innych krajów. To jest bardzo pożyteczne.
o tym, jak sobie podróżujemy, to poczuła się jakaś taka mega zainspirowana. Zaczęła gadać, że ona też musi zacząć korzystać z życia, że zawsze marzyła, ale jakoś tak nie miała odwagi, że ona tak to w sumie się za bardzo nie nadaje. My i tam gadaliśmy, no ale że kurczę, życie jest za krótkie, żeby, no takie wiecie, takie typowe pierdolenie, ale takie, które po prostu my tam sobie wierzymy. Coś, co dla nas takie zwyczajne i normalne, okazuje się, że dla kogoś może być w jakimś stopniu life changing, nie? Są trochę zamknięci, nie? Wiele Japończyków jakby właśnie nie zna tych gaijinów, wiele Japończyków nie podróżuje poza Japonię. Bo ja jak patrzyłem na ten trip, że my tym ludziom też serio dajemy naprawdę sporo frajdy i takiej inności i że oni nie robią tego już tylko z takiego przymusu, bo wypada pomóc gajdzinom, tylko dlatego jest, że też jesteśmy dla nich czymś ciekawym, jakimś innym zjawiskiem, z jakimś zupełnie innym spojrzeniem na świat.
Mhm.
My mówimy, że tu przyjechaliśmy i to jest dla nas trochę jakbyśmy kurwa byli na innej planecie, ale my dla nich też jesteśmy przybyszami z innej planety. Jest taka tutaj jakaś energia, jakieś takie fluidy, przez to, że jest dużo natury chyba. I zajebiście, że jest takie miejsce w centrum miasta. Ten kurwa to jest jeden z tych, co nam nawet nie, nie odmachu, nie chują głową, jak ich pytamy, czy nas wezmą na stopa. Ten to jest taki, co zawsze jedzie w inną stronę akurat zupełnie przez przypadek niż my. A ten to jest taki, co podoba mu się to, co robimy, ale nic nie idzie się z nim dogadać.
I powie gambate.
I gamba ten.
<laughs> To znaczy powodzenia.
Pamiętasz, jak szukaliśmy transportu?
No.
Otwarte.
Nie.
Uruchomione.
Nie, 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 nie.
Nie no, ale beka, nie?
Nie, nie róbcie tego.
Że ludzie aż tak <laughs> są tutaj pewni tego, że ich rzeczy są bezpieczne, że potrafią sobie włączony samochód zostawić, nie? Nasza sypialnia została zamknięta. Okazało się, że nie można wejść tutaj w nocy, także nasz plan na to, żeby rozpierdolić się na fotelikach i udawać, że nie wiedzieliśmy, że nie można tutaj spać, nie zostanie osiągnięty.
Powiedziałbym, że Japonia nie gotowa na gadzinów?
Nie gotowa.
Idziemy choć na ławkę, chociaż kurwa, posiedzimy sobie pięć godzin, będzie super, co?
No.
Czytałem w internecie, że, <laughs> że w Japonii prawie nie ma bezdomnych. <laughs> No i co kurwa? Szachmat. <laughs> Dobranoc. Powrót kurwa do starego, dobrego Eurotripka, co?
<laughs> Klasyczek, kurwa.
Tego nie było.
Dobranoc, sąsiedzie. Pozytywów? Nie musimy dzisiaj podłączać sprzętu do ładowania. Jak jutro tego nie znajdziemy mieszkania, to nie będzie pojutrze odcinka w ogóle.
<laughs> Kurwa, optymistycznie spakowane, co? Będą onseny, gorące źródła, kurwa.
Tak.
Gówno, będzie spanie na ławkach po dworcach.
Tak zawsze, kurde, no. To na sześć nocy dwie jesteśmy bezdomni. To nie tak źle.
Jak to dwie?
No ta i co wtedy na promie byliśmy?
Wiesz, na promie nie byliśmy bezdomni. Na promie byliśmy na promie.
No byliśmy chyba. Byliśmy bezdomni. Ja już jestem na takim etapie, już tyle razy przechodziłem <laughs> przez to spanie w miejscach publicznych, że w żaden sposób mnie to nie rusza. Nawet sobie nie wiem, czy zaraz tu ząbków gdzieś nie umyję w tej klateczce. Znane i lubiane.
<laughs> Lisin?
A nie boją się, że coś im się stanie przypadkiem na tym dworcu?
E, tak jak mówiliśmy wcześniej, my tutaj przyjechaliśmy, żeby wystawiać wizytówkę wszystkim Polakom. <laughs> Także jeżeli myśleliście, żeby przyjechać do Japonii, to już nie przyjeżdżajcie.
Stacja jest otwarta i można tam wejść się schować przed zimnem.
A to oznaczało, że tę noc spędzimy jak królowie.
Jak to ryba, jak ktoś jest nałożonych z dziesięć głosów jakichś.
Ale wszystkie schody, stary, gadają. W Japonii wszystko gada, każda półka do ciebie gada.
Jesteśmy pewni, czy to jest ten autobus? Nawet nie jesteśmy pewni, czy to w ogóle jest autobus. Bo, bo tak wygląda nasz bilet.
Ale cieplutko, co?
A ja jestem stary, patrz no. Jedna kurtka. Druga kurtka. Bluza, t-shirt i termoaktywne. Tutaj termoaktywne i spodnie.
Ledwo żywi ruszyliśmy do miasta możliwości.
Kurde, ile tego jest?
Ale nie naszych. Do Tokio.
Tokio. Stolica.
Zaspaliśmy na naszej stacji, ale to i tak bez znaczenia, bo nie wiemy, co tutaj robić. Jesteśmy w Tokio.
No i tyle. Kolejny odcinek jutro, a każda subskrypcja i follow na Instagramie w trakcie trwania tej serii to po dziesięć groszy na ferie dla dzieciaków z domów dziecka. A więcej rzeczy z Japonii na Instagramie.
O kurde, jaki zwrot akcji. Wylądowali, kurde, nie w przyjemnej sytuacji. I jak tak szczerze pomyśleć, że oni, ja bym sam spędził w Tokio na noc, jeszcze oni zaspali. I ciekawe, jak oni dotrą dalej, bo oni mają nie, niespełna kilka dni.
Przejechaliśmy dwa i pół tysiąca kilometrów w dziewięć dni za zero złotych. Wliczając
Co jest niestety niezwykłym, trudnym wyzwaniem. To jest trudne. I ciekawe, jak oni sobie z tym poradzą. Tym jestem ciekawy. Jak coś będziecie na bieżąco, napiszcie, czy chcecie takie odcinki, że oglądamy jak premierowe odcinki, jak ktoś ogląda. Napiszcie to. Znaczy, jak rzeczywiście będziecie chcieli. Jeśli nie, to nie zrobię tego. Dobra, ja się żegnam, już ja muszę już lecieć. Moje sprawy. No i pa.